Cześć, z tej strony Daniel. Fajnie, że jesteście w R R Moto. W tym filmie pokażę Wam szosowe buty REBELHORN Scout. REBELHORN Scout są to uniwersalne, turbo uniwersalne, szosowe buty wysokości trzy czwarte i występują w dwóch wersjach. R, którą właśnie w tej chwili Wam pokazuję, oraz w zwykłej wersji, ale ona jest znowu z membraną wodoodporną Hipora. Więc możemy sobie wybrać albo buty bardziej wentylowane na te upalne dni, albo bardziej uniwersalne na troszkę chłodniejsze dni, gdzie może spotkać nas deszcz. Kolejna informacja jest taka, że występują w bardzo szerokiej rozmiarówce, są w typie unisex, więc pasują zarówno na kobiety, jak i mężczyznę. I rozmiarówka jest od trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu. Więc z czego te buty się składają? Zewnętrzna część naszego buta to skóra P U, czyli sztuczna skóra, która jest wysoce odporna na tarcie. I to jest akurat dobra informacja, ponieważ ona bardzo długo będzie wytrzymywała. Wersja R, wszystkie te elementy, to jest wentylacja. Nie? Więc jakby tej wentylacji cały przedni, można powiedzieć, język, cholewa buta, tutaj boki buta, aż przechodzi to na tył i tutaj znowu druga część buta, wszystko to jest wentylowane. Współgra to z podszewką wewnętrzną, która jest w technologii meszowej, czyli właśnie też takiej napompowanej, lekko dziurkowej. Generalnie cały przewiew bardzo fajnie w tym bucie współgra. Jeżeli zależy Wam na tej wentylacji, to w tym bucie ją znajdziecie. Te cechy, które wymieniłem przed chwilą, są bardzo ważne przy wyborze buta, ale nie są jedynymi, ponieważ ten but, czyli Scout, słynie także z tego, że ma zamki po lewej i po prawej stronie, więc jest łatwiej taki but ściągać i zakładać, szczególnie dla osób z wysokim podbiciem. Więc jak to wygląda? Generalnie tak. Rzepik, rzepik, zamek z jednej strony, zamek z drugiej strony i zobaczcie, że on bardzo, bardzo szeroko się otwiera. Więc zakładanie i ściąganie tego buta jest dziecinnie proste. Tutaj też możecie zauważyć, jak wygląda ta wyściółka w środku. Jest ona właśnie taka fajna, nadziurkowana, napompowana delikatnie, więc ten przewiew w środku występuje. Teraz pomówmy o ochronie. Za ochronę naszej stopy, poza tym, że mamy właśnie tą skórę P U, mamy także wzmocnienia. Mamy ochraniacze na kostkach, z jednej jak i z drugiej strony, takie delikatne, ale jednak występujące. Mamy wzmocnienia na palcach, mamy wzmocnienia na kostce oraz mamy poprzecznie wzmocnioną olejoodporną podeszwę. Jest ona także antypoślizgowa i możecie zauważyć, że już taki, mimo że to w ogóle nie jest but offroadowy, to już taki delikatny, nieco bardziej agresywny bieżnik się zaczyna pojawiać. Pod turystykę bardzo dobrze skrojony but.
Opowiadałem Wam o tym, że mamy tutaj wzmocnienia na palce i jakby go nie widać, bo tutaj mamy po prostu bardzo twardy element. Natomiast ten zewnętrzny element to jest tak naprawdę wzmocnienie na dźwignię zmiany biegów, tak żeby częsta zmiana biegów po prostu nam nie niszczyła tej zewnętrznej warstwy buta. Z kolei wersja wodoodporna nie ma tej wentylacji, tylko tutaj jest materiał tekstylny, a w środku mamy dodatkowo membranę Hipora. Buty występują w jednej wersji kolorystycznej, czyli czarnej i tak jak wspominałem, są dostępne w bardzo szerokim rozmiarze od trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu. Dla wszystkich zainteresowanych tymi butami link do produktu znajdziecie w opisie filmu. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.